Pewnie myślicie, że clickbait, że za wcześnie, że jakie toty, jak my jeszcze z eventu zimowego nie wyszliśmy. Otóż nie. Przygotowania do toty powinny rozpocząć się zaraz, a w zasadzie teraz, kiedy oglądacie ten materiał. Być może inni streamerzy bądź youtuberzy wam tego nie powiedzą, ale ja powiem wam w tej chwili, że przygotowania najlepiej zacząć jeszcze zanim wszyscy zaczną rozmawiać o toty. Coraz więcej osób w komentarzach pod różnymi filmami zaczyna zadawać pytania, czy będą fajne S B C, czy rynek runie, czy rynek wejdzie w górę, czy rynek pójdzie w ogóle gdzieś, gdzie nigdzie nie był. Otóż wszystkiego przewidzieć się nie da, ale jako że obserwuję tą grę od dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, a w trybie Ultimate Team siedzę od FIFA trzynaście, pewne rzeczy już wiem i któryś z wariantów na pewno się powtórzy. To też sam planuję zrobić i co doradzam wam, powiem wam w tym krótkim, ale treściwym materiale. Na początku kilka predykcji bądź faktów. szóstego stycznia powinno rozpocząć się głosowanie TOTY. To będzie jeden z tych momentów, kiedy rynek powinien zareagować drobną lub większą paniką. Przy okazji eventu Black Friday ta panika nastąpiła dużo szybciej niż się spodziewaliśmy, około tygodnia wcześniej niż było to planowane. W przypadku TOTY ten moment, w którym będziemy mogli oddawać głosy na swoich ulubionych zawodników, może być sygnałem do rynku: halo, TOTY is here. Trzeba się bardzo szybko wyprzedać. Możecie ten moment wyprzedzić. Kiedy oglądacie ten materiał, jest niedziela. Niedziela jeszcze przed Sylwestrem, jeszcze przed powitaniem nowego dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Jeżeli macie jakieś wartościowe karty w składzie, skończyliście ligę weekendową, sugeruję wam wyprzedać się całkowicie i grać wyłącznie kartami niewymiennymi. I nie ma tutaj znaczenia, czy macie w składzie złotego Mbappe, Hansen, Van Dijk'a, czy też ikony Zico, Pele, Eusebio. Nieistotne, każda z tych kart ostro dostanie po tyłku w momencie, w którym rozpocznie się event TOTY. Będzie to oczywiście wynikało z tego, że jak zawsze przy dużym evencie panika związana z wyprzedażą kart oraz oczekiwaniem na nowe, które oczywiście trafimy, bo będziemy grindować paczki. To jest klasyk, tak? To się wydarzy, ludzie będą marzyli o tych najlepszych kartach, a żeby mieć na te najlepsze karty, to oczywiście będą chcieli mieć coinsy, a żeby mieć coinsy, to trzeba sprzedać i każdy pomyśli tak samo i dlatego rynek będzie w gruzach. Taki Mbappe, jeżeli teraz kosztuje milion osiemset tysięcy, no to w momencie, w którym będziemy w najgłębszej panice TOTY, wydaje mi się, że może kosztować od miliona czterystu do miliona pięciuset tysięcy coins. To oznacza, że jeżeli dobrze sprzedacie go wcześniej, to później odkupicie go za dużo mniejszą cenę, a to sprawi, że będziecie mieli dodatkowe coinsy na potencjalne inwestycje bądź inne wzmocnienia. Więc jeżeli sprzedacie skład teraz, to zrobicie to jeszcze przed paniką, która niechybnie nadejdzie. Powiedziałem, kiedy będziemy głosować na toty, ale kiedy powinno pojawić się same toty?
Jedna z dat, która się coraz częściej pojawia w przeciekach, to siedemnastego stycznia. Wtedy powinniśmy otrzymać w paczkach atakujących, zarówno męskich, jak i żeńskich. Kto to będzie, bez znaczenia, bo trend rynkowy nie będzie wynikał z tego, jakie karty będą w tych jedenastkach, tylko z samego faktu, że ten nadchodzący event TOTY się w ogóle odbędzie, tak? Więc to w ogóle w sferze naszych rozważań nie powinno się znajdować. Natomiast te daty są dla nas gdzieś tam istotne. I teraz często ludzie się mylą, myśląc o tym, kiedy tak naprawdę krach na rynku transferowym jest najgłębszy. On nie jest najgłębszy w momencie, w którym sam event ruszy, on jest najgłębszy jeszcze przed jego nadejściem. Tak jak miało to miejsce przy okazji Black Friday, ceny najbardziej topowych kart były najniższe jeszcze przed startem samego eventu. Co się może wydarzyć po starcie eventu? Cóż, tutaj opcje mamy dwie i one się wydarzyły na przestrzeni ostatnich dwóch edycji. W zeszłym roku, czyli w F C dwadzieścia cztery, trafić kartę TOTY było niezwykle trudno. Wiele osób łamało sobie zęby, zagryzając pady ze złości po otworzeniu multum paczek, nie trafiając niczego dobrego, a już na pewno nie karty TOTY. I teraz, jaką informację nam to przekazuje? No taką, że jeżeli nie można trafić żadnej karty, to ludzie wracają do sprawdzonych rozwiązań i skupują ulubionych zawodników z rynku, tych oczywiście, na których ich stać. Popyt na karty rośnie, podaż również, ale kosztem ceny, coraz większej ceny i w zeszłym roku market był dosyć wysoko. Mnóstwo kart odbiło do poziomu wcześniej niespotykanych i być może, jeżeli drop będzie maksymalnie skręcony, ten scenariusz ziści się tym razem. Co to oznacza? Cóż, jeżeli sprzedacie karty teraz i odkupicie jeszcze przed startem eventu TOTY, no to oszczędzicie sobie wiele bólu, bo jak sam event wystartuje, a drop będzie skręcony, no to karty będą nawet droższe. Ktoś powie,
John, no to w takim razie ja w ogóle nie sprzedam tych kart i poczekam, aż rynek wzrośnie.
no, tego pewien być, drogi graczu, nie możesz, bo może się okazać, że E A, chcąc nakłonić graczy do powrotu do gry, wiemy jak jest. Nie ma tak, że mnóstwo graczy gra w F C dwadzieścia pięć. Wydaje się, że trend jest odwrotny, to znaczy coraz więcej graczy odchodzi od tej gry. To może spowodować, że elektronicy ten drop troszeczkę podkręcą i ten scenariusz wydarzył się w FIFA dwadzieścia trzy. Wtedy o kartę TOTY było znacznie łatwiej niż w innych latach. Ja sobie w ogóle nie przypominam, żeby w którejkolwiek edycji łatwiej było trafić kartę TOTY niż w FIFA dwadzieścia trzy. Co się stało z marketem? Cóż, on pogrążył się w jeszcze większym chaosie. To jest oczywiście rozwiązanie hazardowe, czekać na to, jaki będzie drop i czy market pójdzie do góry, czy pójdzie do dołu. Sugeruję więc wyprzedać się przed krachem i w trakcie krachu kupić karty. A to wszystko dzieje się jeszcze przed eventem TOTY, więc jeżeli mamy siedemnastego stycznia sam event, to powinniśmy móc odkupić te karty między czternastym a siedemnastym dniem stycznia. Może to będzie dwunasty, może to będzie trzynasty, ale na pewno w tym tygodniu poprzedzającym start samego eventu. Aby jednak miało to jak najwięcej sensu, trzeba sobie dać troszeczkę dystansu, więc pozbyć się swoich cennych kart dużo wcześniej, a dużo wcześniej mam na myśli między dwudziestym dziewiątym grudnia, kiedy oglądacie ten materiał, a jakimś szóstym, siódmym dniem stycznia, chociaż ja bym celował w otwarcie tych widełek, czyli jeszcze rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Zapytacie, czy jakaś karta będzie odporna na potencjalny krach. Cóż, tylko te najbardziej rzadkie, niespotykane karty, czyli na przykład zimowa wersja Ronaldo Nazario. Ta karta jest trudno dostępna na rynku w tym momencie i jest mi sobie ciężko wyobrazić, że on mógłby jakoś drastycznie spaść w cenie, skoro i tak nie będzie dostępny, a za Ronaldo Nazario wszyscy wzdychają, więc raczej ta karta jest bezpieczna, ale to jest jakiś tam totalny wyjątek. A i tak jedną decyzją E A może mi wytrącić ten koncept z rąk, bo może się okazać, że będziemy mieli the best of i w trakcie eventu TOTY wypadną jeszcze najlepsze ikony z poprzednich eventów. No dlaczego mieliby tak nie zrobić, tak? To jest wszystko możliwe. W przyszłym tygodniu startuje event numero i będzie to dwutygodniowy prawdopodobnie event, także tutaj nie wydarzy się raczej nic specjalnie przejmującego. No ale coraz więcej informacji o kartach TOTY, o głosowaniu, o nominacjach spowodują, że market z tygodnia na tydzień będzie coraz bardziej malał i wszystkie, dosłownie wszystkie metakarty, wyższa meta, niższa meta, średnia meta będą po prostu systematycznie traciły na wartości. Więc jeżeli chcecie troszeczkę zachować siłę swoich monet, wyprzedajcie się i to jest ta najlepsza rada, jakiej mogę wam udzielić w tym właśnie momencie. Oczywiście wraz z upływem czasu i normalizowania się sytuacji będę wypuszczał kolejne materiały, żeby już na bieżąco reagować na to, jak zachowuje się rynek oraz, jeżeli część z was będzie tym zainteresowana, kiedy najlepiej kupić kartę TOTY. Analizowałem w ostatnich dniach to, jak wygląda sytuacja na poszczególnych kartach TOTY w momencie ich wyjścia i w momencie, w którym one są wszystkie w paczkach i tak dalej, i tak dalej. I wychodzi na to, że jest jeden specyficzny moment, kiedy karty osiągają najniższą cenę, co oznacza, że można ich kupić po prostu więcej, a jeżeli ktoś chce je po prostu kupić, żeby później odsprzedać, no to to też może się przydać. Ale o tym pogadamy w kolejnym materiale. Jak na razie najlepiej się pozbyć wszystkiego, co cenne, być może zrobić jakieś S B C. Jeżeli macie jeszcze te decyzje do podjęcia, no to oczywiście powstały dla was dwa materiały, w których omawiam bieżące S B C, a jeżeli będą się pojawiały jeszcze dodatkowe, no to na tym kanale znajdziecie odpowiedzi na nurtujące was pytania. No to chyba konkretnie poszło. W sensie wydaje mi się, że najważniejsze udało się przekazać, a jeżeli nie, to zadajcie oczywiście swoje pytania w komentarzach. Ja do tego materiału oczywiście stosowną nagrywkę uzupełnię.
Także czekam na wasze refleksje. Trzymajcie się, do zobaczyska. Pa!